I tym razem też się udało. To, co określano jako niemożliwe i nieprawdopodobne, czyli bankructwo Ameryki, na szczęście na tą chwilę takie pozostanie. Po szesnastu dniach politycznych przepychanek w końcu udało się osiągnąć porozumienie w sprawie amerykańskiego budżetu oraz limitu długu. Urzędnicy w Stanach Zjednoczonych jutro już powinni wrócić do pracy, ale i tak szacuje się, że rządowy shutdown kosztował amerykańską gospodarkę ponad dwadzieścia cztery miliardy dolarów. Tak realnie w sumie nie można mówić o rozwiązaniu problemów, a jedynie o przełożeniu ich w czasie, bo obecne porozumienie zakłada, że finansowanie rządu będzie zapewnione do piętnastego stycznia, a podwyższenie limitu długu będzie obowiązywało do siódmego lutego przyszłego roku. Zatem za trzy miesiące kolejna odsłona tego kabaretu. Ale takie rozwiązanie wydaje się, że przewidywała niemiecka finansjera. Stan permanentnej niepewności zupełnie nie wpływał na nastroje na starym kontynencie, a indeks Z E F, który wyraża opinię niemieckich analityków i inwestorów, pokazał, że czują się oni najlepiej od kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Już jedenasty miesiąc z rzędu są święcie przekonani, że dalsze wzrosty i rekordy indeksów to tylko i wyłącznie kwestia krótkiego czasu. A co w Polsce? trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Tyle dokładnie wynosi wynagrodzenie w polskich przedsiębiorstwach i w skali roku wzrosło o trzy i sześć dziesiątych procent. W połączeniu z minimalną inflacją, która obecnie wynosi jedynie jeden procent i minimalnym spadkiem zatrudnienia, polska gospodarka jest na najlepszej drodze do dobrego wzrostu w czwartym kwartale. Jak te wzrosty przełożą się na giełdowe wzrosty? O tym w kolejnym programie. Do zobaczenia.